Drodzy Państwo, w tym odcinku pragnę opowiedzieć, w jaki sposób można pozbyć się grzechu. Udajmy się do Ewangelii według świętego Marka, pierwszy rozdział, wersety 14 i 15. Jezus przyszedł do Galilei, głosząc Ewangelię Królestwa Bożego i mówiąc: wypełnił się czas i przybliżyło się Królestwo Boże, pokutujcie i wierzcie Ewangelii. A więc Pan Jezus wezwał tutaj do pokuty. Tę samą myśl podtrzymał apostoł Piotr, który w Dziejach Apostolskich, gdy przemawiał do wielkiego zgromadzenia, mówi w trzecim rozdziale, 19 werset: dlatego pokutujcie i nawróćcie się, aby wasze grzechy były zgładzone, gdy nadejdą od obecności Pana czasy ochłody. I pośle tego, który był wam głoszony, Jezusa Chrystusa. Apostoł Piotr łączy tutaj sprawę pokuty i nawrócenia się z wiarą w Jezusa Chrystusa. I w związku z powyższym musimy podkreślić ważność tego punktu. Musimy, żeby pozbyć się grzechu, uwierzyć, że Jezus jest naszym Zbawicielem i że przelał za nas swą drogocenną krew. Na podstawie tej wiary możemy zbliżyć się do Niego i ze zrozumieniem przykazań, które Bóg podał przez Niego dla nas do przestrzegania, przykazań miłości do Boga i do bliźniego, możemy dokonać tego nawrócenia poprzez, po pierwsze, wyznanie grzechów przed Bogiem i wyznanie grzechów przed bliźnim. Przy czym grzech przeciwko bliźniemu jest także grzechem przeciwko Bogu. I w każdym przypadku powinien być wyznany, naprawiony i dalsze kroki wiary powinny być podjęte. Czytamy o tym w Piśmie Świętym, w liście do Rzymian, trzeci rozdział, wersety 24 i 25, gdzie apostoł mówi: a zostają usprawiedliwieni. Kto?
Wszyscy bowiem zgrzeszyli, mówi poprzedni werset, i są pozbawieni chwały Boga, cały rodzaj ludzki. A zostają usprawiedliwieni darmo z łaski Jego przez odkupienie, które jest w Jezusie Chrystusie. Jego to Bóg ustanowił przebłaganiem przez wiarę w Jego krew, aby okazać swoją sprawiedliwość przez odpuszczenie w swojej cierpliwości przedtem popełnionych grzechów. A więc jedyna nadzieja w Jezusie Chrystusie. Dzięki Niemu i naszej pokucie Bóg może nam odpuścić nasze grzechy. Apostoł w liście do Rzymian w 10 rozdziale dodaje do tego wersety 9 i 10, gdy mówi: jeśli ustami wyznasz Pana Jezusa i uwierzysz w swoim sercu, że Bóg wskrzesił Go z martwych, będziesz zbawiony. Sercem bowiem wierzy się ku sprawiedliwości, a ustami wyznaje ku zbawieniu. A zatem powinniśmy rozwijać bezwzględnie wiarę i ufność oraz oddanie swego serca naszemu Panu Jezusowi. I to doprowadzi nas do zrozumienia, że możemy także osobiście działać, by uśmiercić grzech w naszych ciałach. Gdy udamy się do listu, który napisał apostoł do Rzymian, to czytamy tam w rozdziale 8, werset 13. Jeśli bowiem żyjecie według ciała, umrzecie, ale jeśli duchem uśmiercacie uczynki ciała, będziecie żyć. Czyli mamy poważną naszą własną rolę w tym, by pozbyć się grzechu. Pokuta, wiara i uśmiercanie grzechu w nas. Jako chrześcijanie czynimy to i starajmy się, byśmy mogli się podobać Bogu, pokutując i wierząc w Jezusa Chrystusa jako naszego Zbawiciela. Dziękuję serdecznie za uwagę.